Drodzy kandydaci na studia, wkrótce podejmiecie jedną z najważniejszych decyzji dla waszego przyszłego życia prywatnego i zawodowego. Dokonacie wyboru uczelni i kierunku studiów. Niektórzy z was podejmą kształcenie poza granicami państwa w języku innym niż ich język ojczysty. Ze swojej strony zapraszam do Wyższej Szkoły Przedsiębiorczości i Administracji w Lublinie na kierunek stosunki międzynarodowe. Jesteśmy uczelnią międzynarodową. Studiują u nas studenci z 30 państw świata z różnych kontynentów. Z wykładami przyjeżdżają do nas eksperci, naukowcy, dydaktycy z różnych zakątków świata. Studenci uczą się dodatkowego języka obcego, tym językiem może być język niemiecki albo hiszpański. Przygotowaliśmy unikatowy na skalę województwa program kształcenia w trzech językach. 50% zajęć odbywa się w języku polskim, 25% w języku angielskim i 25% w języku rosyjskim. Kierunek jest o profilu praktycznym. Co to oznacza? Więcej praktyki, mniej teorii. Stosujemy nowoczesne metody kształcenia, takie jak symulacje, debaty, wizyty studyjne. Studenci rozwiązują kazusy bądź dokonują analizy tekstów prawnych. Jeżeli jesteś czynnym obserwatorem życia politycznego, interesuje Cię polityka zagraniczna państw współczesnych, to tutaj pracują wykładowcy z dużym doświadczeniem w dyplomacji. Jeśli chcesz własne życie związać z walką o przestrzeganie praw człowieka, to tutaj pracują eksperci, którzy na co dzień toczą tę walkę. A być może w przyszłości będziesz chciał założyć firmę międzynarodową bądź realizować projekty współpracy transgranicznej. To tutaj specjaliści krok po kroku nauczą Cię to realizować. Mamy dosyć prężnie działającą wymianę międzynarodową. Jeżeli znasz język angielski na dobrym poziomie bądź język miejscowy państwa, do którego chciałbyś wyjechać, to nic nie stoi na przeszkodzie. Przygotowaliśmy dwie specjalności. Biznes międzynarodowy i współpraca transgraniczna, a także bezpieczeństwo międzynarodowe. Przygotowaliśmy szereg miejsc praktyk i studenci odbywają praktykę w konsulatach, w organizacjach rządowych i pozarządowych, a także w firmach międzynarodowych. Ale wybór należy do Ciebie. Dołącz do środowiska wielokulturowego Wyższej Szkoły Przedsiębiorczości i Administracji w Lublinie. Maria Mazur, prodziekan kierunku.